Dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie. Dziś witam Was na moim spacerze. Jestem w lesie, więc witam się z Wami na łonie natury. Mam nadzieję, że będzie mnie dobrze słychać i odgłos ptaków i tutaj pobliskich zwierząt może będzie mniej słyszalny niż mój głos. Wybrałam się tutaj dlatego, że dzisiaj chyba po raz pierwszy jest od rana piękny dzień. Mam nadzieję, że taki dzień będzie do końca, <laughs> chociaż według tych ich prognoz to nie jest nic pewne do samego końca i więcej tu jest dni deszczowych niż słonecznych, więc wykorzystuję każdy moment, kiedy jest słońce, żeby wyjść na spacer, a zwłaszcza do lasu. Wybierałam się do tego lasu już parę razy, ale przez te dni, które tutaj padało, jest tutaj tak mokro i nawet powiem szczerze, że teraz wdrapać się na tą górkę wcale nie było tak łatwo, bo, bo tego błota jest dość środkiem dużo, więc starałam się tak bocznymi, bocznymi miejscami przejść, żeby się wspiąć na tą górkę. Jest tu pięknie. Mówię Wam, po prostu czuję się w piersiach, w nozdrzach, w oczach, wszędzie. Cholera wiosnę, <laughs> nareszcie wiosnę. Jeju, chyba tak długo, długo każdy czekał na tą wiosnę, na, te, na to słońce i na tą e, pozytywną energię, które e, słońce niesie. Więc jak już to, to słońce i ta energia jest, to, e, to ja po prostu z tego korzystam. Wyszłam też z domu, dlatego że tak jak nieraz mówię, muszę co jakiś czas przewietrzyć głowę. Wiedziałam, że jak syn wróci do domu, to zaczną się po prostu tutaj trochę, trochę sytuacja się zmieni. I nie myliłam się, bo moja podopieczna stała się bardzo niespokojna. Przez pierwsze dwa dni bardzo się kłócili i nie bardzo wiedziałam i nie rozumiałam właściwie, o co chodzi, bo nie chciałam się też przysłuchiwać ich rozmowom. Ale potem mi moja podopieczna wytłumaczyła, że w święta z pozostałymi synami zdecydowała się napisać testament. On, ten jej syn nie był obecny przy tym. Potem pojechał, po świętach pojechał do pracy, więc też go nie było. I ona mu o tym powiedziała, jak on przyjechał, więc był niesamowicie niezadowolony i mało tego, że niezadowolony, można po prostu powiedzieć wprost, wkurzony był i to mocno.
Chyba dlatego, że nie dopilnował swoich, swoich jakby roszczeń wobec, wobec tego majątku, ale myślę, że bracia są lojalni i że zrobili to uczciwie. Ale no, ten musiał pokazać swoje niezadowolenie, więc najpierw się dwa dni kłócili, a potem okazywał yy, pani Marii taką swoją niechęć. Bardzo yy, mnie to bolało i sytuacja była naprawdę niezręczna, bo oprócz tego, że yy, tak niechętnie w ogóle z nią rozmawiał, nawet czasem było tak, że podjeżdżał i w ogóle do domu nie wchodził, żeby się przywitać, a jak już wszedł, to zdawkowo tylko odpowiadał i, i, i wychodził. Więc ja też miałam nawet problem, żeby mu powiedzieć, czego ja potrzebuję. Trochę będziecie się tutaj kiwać, <laughs> bo umieściłam kamerę na takiej cienkiej gałązce i jak powiewa wiatr, to wy razem z tą gałązką cała, cały telefon się po prostu będzie ruszał. To za to Was przepraszam, że ten obraz może być taki mniej stabilny, ale to w warunkach naturalnych. Więc no tak jak mówię, nawet ja miałam problem, żeby z nim porozmawiać, bo on mnie unikał, a ja starałam się robić to samo, żeby nie zaogniać tej, tej atmosfery. Mam nadzieję, że to, że to jakoś dojdzie do ładu, a jeśli nie dojdzie, to jeszcze jeden tydzień wytrzymał i, i problemu, problemu z tym nie będzie, jakoś, jakoś dam radę. Zobaczymy, zobaczymy, jak to będzie. Jestem już w kontakcie z dziewczyną, która mnie zmieni, więc jestem już pewna, że w wyznaczonym przez firmę terminie wyjadę stąd zupełnie, zupełnie spokojna. Dlatego też właśnie potrzebowałam takiego wytchnienia. Fajnie jest, wiecie, wrócić na miejsce, w którym się już pracowało, bo jest wszystko nowe, bo to wszystko już jest znane, nie jest nic nowe. Wiemy, co robić, jak robić, wiemy, gdzie co jest, poruszamy się już nie tak po omacku, tylko już tak pewnie, więc to, to są atuty przyjazdu kolejny raz w to samo miejsce, pod warunkiem, że wszystkie inne, wszystkie inne rzeczy też są w miarę dobre i stabilne. Lubię to, lubię to, tak jak mówię, nie zdarza mi się często wracać w to samo miejsce. Czasami tak, robiłam tak już w swoim, w swoim życiu zawodowym, ale wolę, wolę tego unikać w zależności od tego, jaka to jest rodzina. No tutaj akurat Nie, rodzina nie jest roszczeniowa w stosunku do mnie, nie jest wymagająca. Myślę, że bardziej wymagający byłby ten syn, który tutaj został, ale ja raczej mu się nie poddaję. Nie lubię, nie lubię jego kontroli, nie lubię jego podejścia i, i uwierzcie mi, że mogę powiedzieć tak, że już na, na czubku języka mam to, żeby mu po prostu pewne rzeczy powiedzieć, ale się jeszcze wstrzymuję, bo po prostu mi on wpada tylko na chwilę i potrafi w tym momencie mi wszystko poprzestawiać. Nie, muszę mu zwrócić na to uwagę, że, że kuchnia jest moja i porządek jest mój. On tu nie mieszka, to nie jest jego mieszkanie i żeby zostawił wszystko tak, jak ja sobie ustawię. Ale no tak jak mówię, nie chcę na razie w tym tygodniu tego zaostrzać, bo, no bo ta atmosfera między nim a panią Marią jest no, trochę napięta. Dlatego, dlatego nie będę, nie będę na razie nic trzymać i mam to, trzymam to tylko na końcu, na końcu języka. E, powiem Wam, że las mnie bardzo uspokaja. No, dziś jest naprawdę pięknie e, i lubię tu poprzychodzić, bo chyba nigdzie tak jak w lesie nie słychać tego śpiewu ptaków. Powiem Wam, że nawet nigdy się nie zastanawiałam, czy te ptaki śpiewają przez cały rok, czy one tylko tak namiętnie śpiewają na wiosnę. Wydaje mi się, że chyba bardziej aktywizują się na wiosnę, szukając potencjalnych partnerów, ale ten śpiew jest po prostu tak uroczy. Rano, kiedy człowiek się budzi, ma uchylone okno i słyszy ten śpiew tych ptaków, to jest po prostu no, coś pięknego, coś, co sprawia, że chce się, chce się wstać. Gdyby tylko tego słońca było więcej, to, to naprawdę bylibyśmy szczęśliwi. Nie wiem, dlaczego ta pogoda nas tak częstuje, przynajmniej tutaj mnóstwem tych dni takich, jak ja to nazywam, z angielską pogodą, bo myślę, że większość z nas, co przyzwyczajeni jesteśmy w tej chwili do dwóch pór roku, to chcielibyśmy jak najwięcej tych dni takich słonecznych. Słońce bardzo dobrze na nas działa i, i na mózg, i na wszystko, więc, więc takiego słońca, takiego słońca nam po prostu potrzeba. Mam nadzieję, że będzie go więcej, że nie jest to tylko jakiś wyjątek, ale że takich dni będzie więcej i będzie można się już spokojnie porozbierać i chodzić sobie albo w krótkim rękawku, albo bez rękawka. Dziś jest fajnie, jest taki troszeczkę chłodnawy tylko wiaterek, dlatego sobie polar zarzuciłam na ramiona, ale jest naprawdę, jest naprawdę pięknie. Już kolejny tydzień to będę sobie robić zakupy. Pokażę Wam nie takie zakupy, jak robię tutaj dla mojej podopiecznej, ale pokażę Wam, co ja sobie przywożę z Niemiec.
Myślę, że nie tylko ja, bo większość, większość dziewczyn, które tu pracują, zawsze coś sobie lubią stąd zabrać do domu. Ja mam też parę rzeczy takich ulubionych. Nie kupuję tego dużo, bo kupuję tylko dla siebie, więc w kolejnym filmiku pokażę Wam, bo już będę takie zakupy dla siebie robić, pokażę Wam, co zabiorę ze sobą do domu. A dziś będę już kończyć. Idę dalej na spacer przez ten mój piękny las, rozkoszować się tą niesamowicie piękną pogodą i oddychać tą cudowną wiosną, którą mamy. Dziękuję Wam za dziś. Żegnam się z Wami do kolejnego filmiku. Trzymajcie się ciepło. Do widzenia.